W branży offshore wind na przestrzeni ostatnich lat bardzo dużo się zmieniło. Rosnąca konkurencja o kapitał, systemy regulacyjne niedostosowane do wymogów i realiów spowodowało fiasko wielu aukcji na przestrzeni ostatnich lat. Ważne, żebyśmy w Polsce przemyśleli nasze podejście do systemu aukcyjnego, który to ma odbyć się już w tym roku. W dniu wczorajszym prezes URE przedstawił już datę samej aukcji, jest to 17 grudnia, co cieszy. Natomiast też wskazuje na pilność przyjęcia nowelizacji ustawy Offshore Wind, ponieważ tylko dzięki niej inwestorzy, którzy będą mogli przystąpić do tej aukcji, będą mogli poznać jej regulamin, co jest szalenie istotne, jeżeli chcemy, żeby oferty były przemyślane i przygotowane na czas. Jeśli chodzi o sam system aukcyjny, wskazałbym na kilka istotnych punktów. Z zadowoleniem jako RWE przyjmujemy możliwość współdzielenia infrastruktury, natomiast chciałbym wskazać na istotność pozbycia się propozycji wprowadzenia tak zwanego tunelu waloryzacyjnego, jeśli chodzi o cenę wykonania. Uważamy, że uwolnienie indeksacji zgodnie ze wskaźnikiem inflacyjnym jest najzdrowszym rozwiązaniem. Bardzo pozytywnie oceniamy łańcuch dostaw, który rozwija się w Polsce. Chcemy sięgać po lokalnych dostawców. Jest to dla nas optymalizacja harmonogramowa, kosztowa, ale również mitygacja ryzyk związanych z globalnymi zakłóceniami po stronie łańcucha dostaw. Zaangażowaliśmy na przykład, jeśli chodzi o projekty, które obecnie mamy w budowie, morska farma wiatrowa o nazwie Thor na wodach duńskich. Tam mamy wiele firm polskich zaangażowanych w pakiet fundamentów. Na projekcie North Sea Cluster, którego niedawno rozpoczęła się budowa, szereg firm polskich w pakiecie usług inżynieryjnych. To pokazuje, jak ważnym jest dla nas łańcuch dostaw.